Halo, halo. Witam Was, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj gramy w grę o nazwie Zbiorcza Farma po polsku, bo nie wiem jak po angielsku. O, Harvest Farm po angielsku. I w niej chodzi o to, żeby zbierać, no ścinać rzeczy, tak jak jest napisane. No i najpierw trzeba już kliknąć i rozpocznij. I jestem teraz takim nubkiem, który ścina to. No i o nie, ktoś mnie bije. O, i chyba od nowa będzie trzeba. No dobra, ale dostałem skrzynkę i otwieram. Jakiś topór. I teraz narzędzia. I tak, tu mały obszar i szybka prędkość. I to jest gorsze. Tak teraz patrzę. Łyżka jest lepsza na razie. Czyli łyżkę na razie bierzemy i znowu idziemy. Dobra. I ścinamy. Mówię, tam jest jakiś boss. To znaczy, że on chyba ma największy level na tym serwerze po prostu. No nie, ja tego nie mogę bić. Dobra. Chyba już trzy skrzynki. Tak, tutaj po lewo widać. Szkoda, że nie mogę przedostać się dalej, bo tutaj pewnie dużo osób chodzi. Dobra. O, można trzymać. Nie, nie trzeba klikać. Fajne. Jakaś skrzynka nowa. Nie wiem. Jakaś rzadka chyba czy coś. Chyba im wyższy level, tym lepsze skrzynki się dostaje. No to i... O, skrzynka! A? A no? O, nie można. Dobrze. No i szukamy kogoś. Trzeba troszkę powalczyć. Nie mogę to ścinać? Nie. Potrzebujesz 100 energii. A, to chyba jest energia. O. Na razie mam 70. 71. Po chwili to wzrasta. No i za jakiś czas już będę miał właśnie 100 energii. I wtedy chyba będzie szybciej exp bijał.
Strasznie długo to trwa. Tu jest chyba jakiś mnożnik czegoś, że chyba szybciej właśnie. Albo jakby mocniej atakuje. Nie wiem. Tu ktoś jest. Więc nie wiem, czy ja chcę się... O, dobra. Zniknął. W ogóle zostawcie subskrypcję i lajka w górę, bo lecimy po 100 tysięcy. No i oglądajcie. Ale teraz długo to się wbija. Tam jest tak, jakiś typ. O, jak mnie zauważy, to będzie kłopot. Więc ucieczka. Gorzej, że on może przez to sobie przechodzić. Więc szybciutko do mnie znalazł. Otrzymano skrzynię elitarna. Uuu. Taka miedziana chyba jakaś, coś takiego. Dobra, zaraz będziemy mieli setny poziom. Nie wiem, to jest poziom energii chyba. 98, 99 i 100 i 100. A nadal nie mogę tego bić. Dobra, może wbijemy 101 i może zadziała. Jak nie, to po prostu idę do jakiegoś typa, żeby mnie zabił. To działa! To jest strasznie wolno. Strasznie, strasznie wolno. Dobra, chodź tu, typie. Ja nie dojdę do niego. Lecz. Nie. No kurde. Szkoda. A jest gdzieś jeszcze typ jakiś? Ten boss tu jest? Nie wiem, jak to działa. Że on jest bossem czy coś.
Chyba że po prostu zresetuję charakter. A, chodź. Chodź tu. Zabij mnie. O, dzięki. Ho, ho, ho. Dobra. Otwórz wszystko. Jakieś rzeczy dostaję. Miecz świetlny, sierp i podwójna siekiera. O, i teraz możemy sobie zobaczyć. Duży obszar to ma. Dużą prędkość. Chyba to najlepsze. Najlepsze. Tu jeszcze coś można zrobić chyba. A to nie wiem. Dobra, wyposażony. I tu są jakieś pastury czy coś. I co to się robi? Follow. Nie? A to chyba trzeba wypełnić tym siankiem, którego mamy to. Kurczaki dostały. Wszystko im nam, co nam. O, coś jeszcze się dostaje za czas. Ale dostałem młotek i chyba to. Nie wiem, co to było. I co, kurczak? I co tu się dostaje za to? Dobra, to są jakieś kolekcje, darmowa nagroda, to nie. Coś się za to dostaje, czy nie? Kamienie zakończone z powodzeniem. Mhm. No dobra, to trzeba teraz te renifery nakarmić. Renifery. Chyba że te. Nie, te. Tylko nie mam już prawy. To coś chyba się dostaje. Za robuxy. Za jakieś kryształy też. Jakaś skrzynka. Zobaczymy, co to jest. O, pieniądze. 1000 tych kryształów. Tylko co ja mam z tym zrobić? Dobra, nie wiem, gramy. Zabiję, może pierwszy kill. Jej! Ile skrzynek się za to dostaje? To dlatego ludzie tak chętnie zabijają. O, i od razu mamy większą tą. Tutaj można od razu kopać.
Dobra. Zaraz to szybciutko idzie. A tu to chyba 100% trzeba. Nie, 800. No to nadal dużo. Mam aktualnie 340. Ale to się bardzo szybko zmienia. Czy można tu automatyczny atak? O, fajnie. Nie trzeba klikać myszkę. A nie, ktoś mnie bije. Nie. O. Dobra, ale możemy otworzyć. Wędkę i sierp. Ale ten sierp jest lepszy chyba. Tak. O, można skrzynkę otworzyć jeszcze, ale to ten młotek znowu wyleciał. Kurde. To się jednak chwilkę zbija. Najpierw chwilkę właśnie sobie pochodzimy, żeby... Bo im to lepsze, to chyba szybciej się bije to. O nie, nie mogę go bić, a on nie może. Co to się stało? Nie wiem. Moim zdaniem jakiś cheater. Ale ewentualnie się zbagował. Szczerze nie wiem, po co jestem w tych lepszych. Wolniej się to bije. To jest na strzała, a tamto na... Nie wiem, jak można trafić. No też na strzała, no ale trochę wolniej to idzie. No dobra. O nie, to jakiś dobry typ. Chyba trzy. Nie. A nie, on ma mało HP, dobra, lecimy. A tak. Dobra, szybko. Na niego. Dobra, może go zabijemy. Jej! To chyba był jakiś pros czy coś. O nie. Widzę tylko. Słonieczka. Czy mnie goni? Nie. Kurde, tak słabo da się oddalić kamerę? Wydawało mi się, że można mocniej. Jakiś typ. Dobra, idziemy na niego, to się może stać.
Au, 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 au. No dobra. Dobra. O, jakaś klapka dobra była. Dobra, i patrzymy, co to jest. No to... Nie, patrz. Ale to mam tu... Oto. To jest po prostu OP. To jest chyba jakiś złote czy coś? Nie wiem. Coś... Ale to jest ogromne. Co to jest? Pyk. Jeden mniej. Idę jeszcze do tamtego. Zaraz będę mógł przez to się przekopywać. Tak szybciutko? Dobra. Typ jest. Puścimy. Dobra. Idziemy teraz. Dobra. No. Z zaskoczenia to było. No. Pewnie mi widział teraz akurat, ale wcześniej nie wiem. A nie, bo przez bambusy już mogę przechodzić. A do tamtego ile trzeba? Dobra. Automatyczne. I trzeba szukać graczy. O, gracz. Koniec. O nie! O nie. A dobra, ale teraz możemy zobaczyć, czy coś dobrego będzie. Oliwek. Zobaczymy, czy on jest lepszy od tego, co teraz mamy. Jest lepszy. Można ulepszyć pręd. Ale drogi. Dobra, ale chwila, bo mam tą karmę teraz dla tych kurczaków, czy co? Feeding the. A. A, kurczak. A, to tak działa, że jak nakarmisz ich, to możesz jakby ich follow, czyli nie, polubić? To chyba coś takiego. I wtedy oni właśnie za tobą chodzą.
To jest po prostu tak. W sumie po co jak coś lepszego? To? Dobra, to. Bo to chyba można mieć tylko jednego. Ale mogę nakarmić. Czemu nie? Przepraszam za czkawkę, no ale... No ale... No i ten wilczek to jest dobry. Nie mówię, że tamta łapka była... O nie, była. Nie mówię, że tamta łapka była zła. No ale ten wilczek jest lepszy po prostu. Znaczy? Było napisane, że lepszy, ale jak to jest, to ja nie wiem. Dobra. W tej grze jakby ja to zobaczyłem, że jak bijesz się cały czas, tak jak teraz, biję ją i cały czas, no i jest dobrze. Jak chociaż raz się obróci, to nie mogę jeszcze tego, i nie zadasz szczytowi, a ktoś ci zada, no to już jesteś na drodze do przegrania. Nie mówię, że musisz przegrać, no ale jest duża szansa, że przegrasz. Dobra, i bambusy. Chyba ta łapka była lepsza. Tak patrzę. Nie wiem. Dobra. I tu widziałem jakiegoś typa, o, do takiego teraz. Tutaj. A tak. A nie. Dobra, otworzymy sobie wszystko. Słabe. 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 I słabe. Dobra. Widzowie. Tutaj kończymy ten odcinek. No i co? Do widzenia.